Razem się dzielić i radością, i różnymi problemami, troskami, tym wszystkim, co niesie dzień codzienny. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
I poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Chciałam powitać wszystkich Państwa. Każdego z osobna obejmuję swoim sercem. Każdy z Państwa jest dla mnie ogromną radością i jestem tutaj dla Państwa. Chciałabym, żeby w tym gościnnym miejscu, w tym Waszym domu, w tym sanktuarium, jakim jest Muzeum Armii Krajowej, gdzie są pamiątki Waszej walki, Waszych wspomnień, żebyście się Państwo czuli jak na spotkaniu opłatkowym, jak na Wigilii we własnym domu. Stanowimy jedną wielką rodzinę. Łączy nas wiara, nadzieja i miłość. I tego wszystkiego chciałabym, żeby Państwo doświadczyli na tym spotkaniu. Dlatego, kiedy będziemy sobie składać te życzenia ponownego przyjścia na świat naszego Zbawiciela, otwórzmy swoje serca. Zapomnijmy o problemach, cieszmy się, że jesteśmy, że możemy wspólnie się spotkać i oby nowy rok pozwolił nam spełniać jeszcze nasze marzenia, bo każdy z nas ma jakieś marzenia i należy je spełniać od tych maleńkich, a te większe pomalutku, w miarę czasu uda nam się również spełnić. Na początek chciałabym, żeby pani kapitan Irena Wesołowska z upoważnienia Zarządu Głównego Światowego Związku Armii Krajowej wręczyła naszym drogim kapłanom, naszym przewodnikom duchowym honorowe medale zasłużonych dla Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Jest to dla nas ogromny zaszczyt, że są wśród nas, że prowadzą nas, że jednoczą. Bardzo proszę panią kapitan Irenę o wręczenie tych odznaczeń.
W imieniu prezesa Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej, który mnie upoważnił do przekazania właśnie medalu tym, którzy tak bardzo z nami, akowcami, są blisko. Ksiądz Jan Dziecek. Gratuluję i wielki zaszczyt mnie spotkał, że mnie wytypowano, żebym wręczyła. Przepraszam bardzo, bo wszystko mi to już... Tu jest medal, pokazuję. Tu jest miniaturka, proszę, może przypiąć, nie wiem. Podnoszę, pomóc mi. A tutaj jest miniaturka i legitymacja, ale ja się muszę trzymać, więc Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej mam zaszczyt przekazać medal za współpracę z Światowym Związkiem Armii Krajowej. Także gratulacje Zarządu Głównego, do których się tak samo dołączam. W imieniu prezesa Zarządu Głównego Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej spotkał mnie ten zaszczyt, żeby panu wręczyć medal za współpracę z Armią Krajową, co niniejszym czynię. I gratulacje z Zarządu Głównego i swoje przekazuję również. Wszystkiego co najlepsze.
Asystentka przypina.
Jeszcze jest
Wręczyć panu okolicznościowy krzyż. Czekał na pana z okazji 70. rocznicy powołania Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Uroczystość. Jest to dla nas ogromny zaszczyt, że w dniu dzisiejszym na takim uroczystym spotkaniu przyjmiemy w nasze szeregi Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość kolejnych członków. Bardzo proszę o podejście do mnie. Niestety nie mam asystentki, ale jakoś sobie poradzę. Panią Jadwigę Martynę, panią Zuzannę Kurtykę,
Nie.
panią Katarzynę Szejbal-Dereń i panią Aleksandrę Celej. Serdecznie zapraszam. Proszę Państwa, ceremoniał przyjęcia. Proszę Pani Jadwigo sobie tam w ładnym szeregu się ustawić. Ceremoniał będzie wyglądał tak, ponieważ nie mamy niestety wojska, a pan honorowy prezes stoi tutaj. Bardzo proszę, zapraszam. Ceremoniał przyjęcia nowych członków jest u nas tradycją.
W związku z tym proszę uprzejmie nowych członków, żeby powtarzali za mną rotę przysięgi. Po skończeniu proszę bardzo o pochylenie się przed naszym sztandarem, który stoi za naszymi paniami. Wstępując jako członek do Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość przysięgam.
Wstępując jako członek do Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość przysięgam.
Być wiernym Ojczyźnie mej, Rzeczpospolitej Polskiej.
Być wiernym Ojczyźnie mej, Rzeczpospolitej Polskiej.
Stać nieugięcie na straży jej honoru.
Stać nieugięcie na straży jej honoru.
Uczynić wszystko, co leży w mojej mocy dla wyzwolenia Polski z pęt niewoli.
Uczynić wszystko, co leży w mojej mocy
dla wyzwolenia Polski z pęt niewoli.
I dla osiągnięcia tego celu ponieść wszelkie ofiary, aż do ofiary życia włącznie.
I dla osiągnięcia tego celu
ponieść wszelkie ofiary, aż do ofiary życia włącznie. Być bezwzględnie posłusznym władzom Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość.
Być bezwzględnie posłusznym władzom Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość.
Nie ujawniać tajemnic organizacyjnych ani dobrowolnie, ani pod przymusem.
Nie ujawniać tajemnic organizacyjnych ani dobrowolnie, ani pod przymusem.
Bez względu na to, co by mnie spotkać miało.
Bez względu na to, co by mnie spotkać miało.
Tak mi, Panie Boże, dopomóż.
Tak mi, Panie Boże, dopomóż.
Dziękuję, proszę.
Ja złożyłam też gratulacje.
Przepraszam, po kolei pójdę. Serdecznie Pani gratuluję. Witam w naszych szeregach. Pani Katarzyno, serdecznie gratuluję. Witam w naszych szeregach. Pani Jadwigo, serdecznie gratuluję. Witam w naszych szeregach. Pani Zuzanno, serdecznie gratuluję. Jest to dla nas zaszczyt. Dziękuję bardzo. Proszę. Spotykamy i proszę o poświęcenie opłatków, a później będziemy wszyscy serdecznie dzielić się miłością i radością ze wszystkimi. Dziękuję bardzo.
Może najpierw bardzo serdecznie chciałem podziękować za to wyróżnienie w imieniu pana doktora ojca Jerzego, który jest bardziej zasłużony niż ja, bo w klasztorze tam więcej modlitw zanosi, na pewno. Ja w pracy duszpasterskiej przy Kościele Świętej Jadwigi, ale Bóg zapłać za to wyróżnienie. No się tak zastanawiam, wprawdzie przed wojną się urodziłem i w partyzantce to brałem udział, bo wiedziałem, którzy należą do partyzantki, którzy chodzili, właściwie przebywali w lesie. No, czasy okupacji jakoś przeżyłem na wysiedleniu, bo nas rodziny całe z Żywiecczyzny, z Rajczy, skąd pochodzę, przesiedlili do Generalnej Guberni. Byliśmy koło Miechowa i tam tą wojnę dzięki dobrym ludziom. Podziwiam tych ludzi, bo powiedzmy całe rodziny zostały wysiedlone z niczym i ci mieszkańcy wsi, bo to wsi miechowskich, proszowickich, przyjęli nas bardzo serdecznie i do dzisiaj niejako mamy te więzy, że takim otwartym sercem i tak gościnnością. Później czasy te, które minęły, które niechętnie wspominamy. Dziękujemy Bogu, żeśmy doczekali tej wolnej Polski, która się powoli odradza. Przyznam się, że trochę jestem ostatnio zaniepokojony. Bardzo mnie wzruszyło przemówienie pani premier, która apelowała o spokój i tak w zamyśle o modlitwę w intencji ojczyzny, żeby doszli do porozumienia, do wzajemnej współpracy wszyscy Polacy, a tej zgody, jak widzimy, nie ma, no bo pojawiło się wiele, jak ona to bardzo ładnie powiedziała, takich i innych sił, które próbują nas tutaj poróżnić i które mają interesy, te wielkie formacje, prawda, nie zawsze widzą to, co obecny rząd zamierza. Dlatego myślę, że na początku, nim poświęcę opłatki, to pomódlmy się za ojczyznę, tą modlitwą, którą całe pokolenia odmawiały, modlitwę księdza Piotra Skargi. Boże, rządco i Panie narodów, z ręki i karności Twojej racz nas nie wypuszczać, a za przyczyną Najświętszej Panny Królowej naszej błogosław Ojczyźnie naszej, by Tobie zawsze wierna chwałę przynosiła imieniowi Twemu, a syny swe wiodła ku szczęśliwości.
Wszechmogący, wieczny Boże, daj nam szeroką i głęboką miłość ku braciom i najmilszej Matce Ojczyźnie naszej, byśmy jej i ludowi Twemu swoich pożytków zapomniawszy, mogli służyć uczciwie. Ześlij Ducha Świętego na sługi Twoje rządy kraju naszego sprawujące, by wedle woli Twojej ludem sobie powierzonym mądrze i sprawiedliwie zdołali kierować przez Chrystusa Pana naszego. Poświęcenie opłatków. Jak wiemy, chleb jest symbolem życia. Chleb podtrzymuje życie. Znak łamania się chlebem jest rodzinnym gestem miłości. Chleb jest zatem symbolem życia i miłości. Bóg w swojej miłości daje nam chleb i życie. Prośmy w modlitwie o te dary i dziękujmy, mówiąc: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Pobłogosław nas, tu licznie zebranych, pobłogosław te opłatki, którymi będziemy się łamać i zwyczajem ojców naszych składać sobie wzajemnie życzenia świąteczne. Panie, Ty nas nauczyłeś tego, abyśmy w znaku przełamania się chlebem dzielili się z innymi, a zwłaszcza z potrzebującymi miłością, życzliwością i pokojem. Obdarz więc nas wszystkich Twoim pokojem, abyśmy wspólnie sławili ojcowską Twą dobroć przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wezwanie do modlitwy jeszcze za tych, którzy odeszli, z którymi spotykaliśmy się tak niedawno na poprzednich spotkaniach wigilijnych, więc wspomnijmy tych, którzy są u Pana, wspomnijmy szczególnie tych, którzy poświęcili swoje życie dla Ojczyzny, mówiąc modlitwę do Ojca naszego w niebie, aby ich przyjął do społeczności świętych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Wieczny odpoczynek racz im dać Panie.
A światłość wiekuista niechaj
Wieczny odpoczynek racz im dać Panie.
A światłość wiekuista niechaj świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać Panie.
A światłość wiekuista niechaj świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Nic mądrzejszego i lepszego nie powiem, więc nie będę przemawiał. Dołączam się oczywiście do tych wspaniałych słów. No i chciałbym tak tylko ku pokrzepieniu serca. Pozwólmy szczekającym się wyszczekać. Bo wiadomo, że energię gdzieś trzeba wyładować. No, młodzież idzie na stadion, kopie piłkę i poci się, i męczy, i te wszystkie energie tam oczywiście. Niby ku dobremu. No. Wszyscy muszą gdzieś tę energię po prostu. Jesteśmy w demokracji. A demokracja to jest równość. Więc wszyscy mają prawo mówienia tak, owak, siak i tak dalej. Pozwólmy, niech wszyscy po prostu mówią, co uważają. Ale dążmy do jednego, do jedności, do tej właśnie dobrej przemiany i trzymajmy właśnie z tą dobrą drużyną. Tyle chciałem tylko dodać.
Bóg zapłać. Bóg zapłać. Trudno mi cokolwiek powiedzieć. Chciałam tylko złożyć wszystkim najlepsze życzenia. Niech nowonarodzony Pan Jezus wszystkim błogosławi. I najstarszym, żeby się jeszcze znowu spotkali na opłatku. I najmłodszym, żeby z nami przybywali i opiekowali się nami starymi. Bóg wam wszystkim zapłać.
Może proszę bardzo, opłatek. I
Okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Podnieś rączkę, Boże dziecię, błogosław Ojczyznę miłą. W dobrych latach, dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą.
Na tym możemy zakończyć, ale nie możemy zakończyć, dlatego że jesteśmy z południa. Oj, maluszki, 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 kiedy rękawiczka, albo lityw jakoby, kawałeczek smyczka. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. Śpiewajmy i grajmy mu, małemu, małemu. Synie, lepiej by tobie siedzieć było w niebie. Wszak twój tatuś kochany, kochany, nie wyganiał ciebie.